Jesteśmy teraz na bazarze z okazji Ramadanu, więc mam dziesięć ringgitów, to jest jakieś osiem złotych około i zobaczymy, co mogę za to kupić.
And buried till I'm in the casket you carry. If you go, I'm going too. Uh, 'Cause it was always you. Uh, and if I'm turning blue, please don't save me. Nothing left to lose without my baby. Birds of a feather, we should stick together. I know I said I'd never, but I wasn't better. Can't change the weather, might not be forever.
Zostały mi tylko trzy ringgity, więc idziemy dalej.
Even better, and I don't know what I'm crying for.
Za około osiem złotych kupiłam siedem pyszności, produktów, w tym mięsko, jakiś deserek, coś do picia, więc uważam, że całkiem dobre ceny są tutaj. To wszystko jest za te około osiem złotych. Całkiem dużo.